A to pozdrawiam z Ichra i Rudego. Ichra jebać.
<laughs> Lecimy?
Najostrzejsza zapiekanka w Polsce, aż 9 milionów SHU. Masz odwagę podjąć wyzwanie? Zjedz 45-centymetrową zapiekankę w 10 minut i zgarnij 100 zł nagrody.
Jedziemy. Powodzenia.
Dziękuję.
Jaki poślizg.
Dasz radę, lekko.
Ale da radę, to już masz pół.
Mnie też pali.
No.
Kto pali?
Ja patrzę na tę zapiekankę i na niego. Przepraszam. Jedziesz, kurek. Dobra, dawaj, no zjedz to. Jezus.
Kurwa. Kurwa, nawet połowa nie jest. Ja pierdolę.
Jest, jest.
A już połowę masz, stary.
Dobra, zgniataj to jedz. Chłopie, masz dopiero 7 minut jeszcze masz. No zgniataj, jedziesz.
Kurwa, Rudy.
No dobra.
No chcesz, to masz.
Nie.
Nie spodziewałem się.
Jedziesz. Już masz mniejszość.
Teraz będzie druga kropelka.
Kurwa.
Dawaj.
No im szybciej, tym lepiej, stary.
Już tyle przeszedłeś to. Już zjedz to, już tyle przeszedłeś.
Kurwa.
Wiesz, jak lepiej nie, to mleczko, jak się zaczujesz. Ja wiem, jak to pali.
Też jadłeś?
Ja. Dwa razy.
Chwytaj tą chusteczkę całymi rękoma, żebyś się nie przytarł. Został mu trochę. Aha.
Wiem, tu, muszę to próbuję.
Kurwa mać.
No dasz radę, to już masz końcówkę, no żeś całą prawie zjadł.
No.
Tu masz na trzy duże dzioby.
Mało już tego zostało.
O, skurwysyn. Nie ma chuja.
To połowa czasu za tobą.
Nie ma chuja.
Tam już nie ma kropelki, wiesz?
No, tam już nie ma.
Tu jest kurwa kolejna.
Na końcu, na końcu!
Ale na końcówce już pójdzie fajnie.
Pierdolę, kurwa.
To ostatni gryz i stary masz stówę.
Na końcu już tylko.
Tu kurwa, o ja pierdolę. Nie ma chuja, nie. Dawaj to mleko, kurwa.
Dasz radę, no jedź, no tyle żeś zjadł, no tyle żeś zjadł.
Nie. Ty to kurwa wpierdalaj. Jesteś pojebany, kurwa.
Ale dobrze było.
Dobra, dobra.
Wrócę za niedługo.
Na 1 800 000.
Na 1 600 000.
Na 1 600 000.
A potem na to, ale to jak kurwa.
Nie, ale. O, dobrze, dobrze.
O jest. O kurwa.
Męczarnia teraz.